Jak minęły dwa tygodnie ostatnie na trasie Rock and Read?
Dwa tygodnie minęły wspaniale, wręcz za szybko. Co prawda, tak jak mówiłam poprzednio, urwałam się na trzy dni, żeby, e, żeby zdać poprawkę. Zdałam. <laughs> Tak.
Gratulacje.
Potem y, dołączył do nas cały konwój w Krakowie, gdzie aktualnie mieszkam, więc był po prostu Meksyk w mieszkaniu. Nagle wpada około piętnastu ludzi się kąpać, jeść, wszystko. <laughs> Ruszyliśmy dalej i zbieramy po drodze nowych członków ciągle. Zupełnie przypadkowych ludzi, tak jak na przykład nasz nowy perkusista Konrad. <laughs>
Mhm. Jak to się stało, że dołączyłeś do trasy?
Wyszło tak, że mieliśmy zagrać koncert w Lublinie przed właśnie zespołem tutaj Rock and Read, tak. Wybacz, ale głodny jestem, także tak, tak, tak się objawia moje po prostu przebywanie też, ale jest świetnie, dlatego w tym trwam. W każdym razie zagraliśmy koncert, spodobałem mi się po prostu i, i oto jestem w załodze.
Właściwie co, jakąś, co jakiś moment ktoś dołącza.
Co chwilę.
No, warunek jest taki, żeby wyróżniał się czymś e, i mógł coś od siebie e, całej grupie dać.
To ile, o ile osób się powiększyła w sumie ekipa trasy?
Znaczy trasa została tak zaplanowana, ponieważ nie każdy może na całość, więc ludzie od razu się pisali, że dołączają do nas od tego do tego miasta, załóżmy. Od początku trasy jechało z nami dwóch gitarzystów, znaczy gitarzysta i basista. Niestety w, po Lublinie to było gdzieś, nie wiem, okolice Białej Podlaskiej, już musieli wracać, no bo wiadomo, praca i inne. Ale znaleźliśmy zastępstwo dla nich, no kolejnych gitarzystów. Teraz czekamy za dwa dni, ponoć ma do nas dołączyć wokal już do zespołu.
To jest ciągła rotacja po prostu.
I tak, rotacja.
Cały czas. Miejsca mamy ograniczone do spania, natomiast no, każdy jest mile widziany.
No, wczoraj jeszcze dołączył Iwo Strzelecki, grafik od okładki chłopców.
Dzisiaj dołączają dwie kolejne osoby w Toruniu.
Tak.
To ile miast już wam się udało odwiedzić?
Uuu, to już czternasty dzień. Ostatnio mieliśmy po dwa spotkania w każdym mieście. No to tak myślę, że pod dwadzieścia spotkań już będzie.
Tak, ciężko określić, bo my e, rzadko orientujemy się, jaki jest dzień tygodnia, czy, e, <laughs> czy jaka jest pora, dlatego że wszystko obraca się wokół e, spotkań autorskich, trasy, e, spania i jedzenia właściwie.
Jakieś ciekawe przygody możecie opowiedzieć, jakie wam się przydarzyły podczas trasy?
Ciekawe przygody, co nam się przy...
Znaczy z ciekawych, z ciekawych przygód to e, ciągle jakoś e, wpadliśmy w oko Straży Miejskiej Policji.
Aha.
Także zebraliśmy mandat e, za e, pogo, a były to zapasy.
W Białymstoku. Nie, w Białymstoku yy, Dom Książki, który organizował spotkanie, okazał się bardzo mały. Nie dało się tam rozstawić perkusji, nie dało się rozstawić zespołu, pomijając, że Kuba po prostu na swojej kanapie jakby usiadł, to miał przed sobą regał książek. Więc panie z tej księgarni zaproponowały, żebyśmy wyszli na dwór ze wszystkim. Drobne tam rozstawianie sprzętu, zaczęliśmy grać, organizować to, przyszła Straż Miejska. <laughs> Skończyło się mandatem za bodajże utrudnianie przejścia chodnikiem czy zakłócanie porządku.
Tak, spotkaniem, dokładnie na mandacie jest napisane spotkaniem autorskim e, pisarza.
Tak.
Dokładnie ten mandat mamy, jest e, nawet zdjęcie dostępne w internecie. Tak.
To ile jeszcze trasa będzie trwała?
E, do dwudziestego siódmego.
dwudziestego szóstego jesteśmy w Piasecznie. Już to jest ostateczny e, punkt trasy. Może dwudziestego siódmego pewnie będzie zakończenie.
I czy już teraz wiecie, że na przykład w ciągu kolejnych dni kolejne osoby dołączą do, do trasy festiwalowej?
Tak. Dzisiaj właśnie dołączają i jeszcze chyba w przeciągu e, właśnie Poznań, Olsztyn przyja- przyjdą kolejne.
Czyli trasę oceniacie pozytywnie.
Jak najbardziej.
Tylko pewnie trochę za krótka.
No! <laughs>
A jak sprawia, sprawia się Kuba podczas, podczas przejazdów?
Podczas przejazdów. Kuba jest tutaj gwiazdą, która wychodzi, kiedy wszystko jest już zaplanowane, kiedy wszystko jest już ogarnięte, zespół rozłożony, stoisko też rozłożone, wszystko już działa. On wchodzi, prowadzi spotkanie, wychodzi, po czym po prostu nami sterują nasi kierowcy, którzy na przykład dzisiaj w nocy musieliśmy jechać dłuższy kawałek, bo od Sopotu do tutaj do Torunia i wtedy po prostu Kuba idzie spać, a szef logistyki i kierowców planuje nam kolejne odcinki trasy i mówi co jak.
To dzisiaj jedziecie do Poznania, a jakie są kolejne punkty na mapie, które planujecie odwiedzić w najbliższym czasie?
E, najbliższe to Wolsztyn, potem Szczecin, Zielona Góra i potem chyba tam okolice Wrocławia.
Szczególnie podziękowania dla ludzi, którzy wpuszczają nas do domów. <laughs> Dla Kokosa między innymi, który wykąpał dwadzieścia osób <laughs> pewnego wieczora. Także naprawdę duży respekt i to chyba największa przygoda nie tylko nasza, ale i tych ludzi, którzy wpuścili taką bandę do domu.
A, znalazł się też w Tomaszowie Lubelskim fan Kuby, który y, samodzielnie zorganizował to spotkanie. Sam wszystko opłacił, sam zorganizował miejsce, gdzie to spotkanie się odbywało. Mało tego, po spotkaniu y, powiedział, że ma dla nas niespodziankę, wywiózł nas gdzieś na łąkę swojej babci, gdzie było ognisko, kiełbaski dla nas, jedzenie po prostu szał. I <laughs>
No to bardzo ciekawa atrakcja w takim razie.
tak, jedzenie za darmo zawsze. <laughs> W ogóle jedzenie na tej trasie. <laughs>
Dobra, to dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę.